Hej, w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj w takim kodzie, gdzie sprawdzamy, że na początku nasz dropdown nie ma rozwiniętej listy. To jest bardzo ważne, ponieważ nie chcemy, aby nasza lista miała domyślnie rozwinięty ten dropdown. Chcemy, żeby to się działo dopiero, kiedy coś do niego wpiszemy i klikniemy. Znaczy dokładnie, kiedy będzie on posiadał jakieś elementy i będzie sfokusowany. I tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Teraz chcemy pobrać inputa i przetestować w niego kliknięcie. Oczywiście wszystko wirtualnie, nie w przeglądarce, tylko tutaj w naszym środowisku testowym w Jest. A więc na początek dodajmy sobie taki komentarz i chcemy zrobić to samo co tutaj, tylko że pobrać nie tym razem dropdown, tylko inputa. I zapiszemy go sobie oczywiście do zmiennej. A teraz chciałbym skorzystać z modułu, który z paczki, którą zainstalowaliśmy w poprzedniej lekcji, a dokładnie tutaj user event. I ten obiekt będzie się nazywał user event. Coś takiego. Biorę teraz ten obiekt i on ma taką metodę jak click. Używam jej, biorę tego inputa i mówię, że ma w niego tutaj po prostu kliknąć. Zrobiliśmy tutaj na razie tylko jakąś akcję, nic jeszcze nie testujemy. Żebyśmy mogli przetestować, no to musimy mieć znowu to menu, więc skopiuję sobie tą linijkę. Tutaj dodam też odpowiedni komentarz, że dropdown ma się pojawić. Identyfikator, tutaj ten test I D to jest dokładnie ten sam, pobieramy ten sam element, ale tutaj to menu sobie zmienimy tą nazwę na taką menu after click input. I teraz podobnie jak tutaj, także też to skopiuję, tylko będziemy sprawdzać oczywiście to menu i tym razem ma być to już jeden. Ma się to menu pojawić. Na razie test nie przechodzi, ponieważ nie może kliknąć w tego inputa, gdyż na pewno go nie znalazł, bo nie mamy nadane I D temu, temu inputowi. Więc, więc przechodzę do komponentu, do komponentu state search i szukam inputa. Mamy go tutaj, więc data, test I D i sprawdźmy, czy teraz testy przejdą. Coś jest jeszcze nie tak. I tutaj błąd polega na tym, że użyliśmy złego selektora, bo jak zrobimy query all, tak jak tutaj, to znajdzie nam tablicę, a jak zrobimy query by test I D, to poszuka pierwszy element. I nas interesuje tylko jeden input i ten test przechodzi. Sprawdźmy jeszcze, czy nam nie przejdzie i jest tak, jak oczekuję tego. A więc fajnie. Zwróćcie uwagę, że tutaj już mamy elementy listy, a więc nie musimy nic do tego inputa wpisywać. Powiedzmy, już jest coś wpisane, mamy jakieś elementy, klikamy w listę i ona się pojawia, więc nie testujemy tutaj wpisywania niczego, ponieważ te elementy już, już tutaj są, już mamy. Na to chciałbym zwrócić uwagę. Następnie chciałbym sprawdzić ilość elementów listy, która się wyrenderowała. W naszej tablicy są tutaj trzy elementy i dokładnie tyle ich powinno się wyrenderować. I oczywiście dodam tutaj odpowiedni komentarz. I znowu sobie tutaj coś pobiorę. Menu items, screen i znowu użyję z tego selektora query all by test I D. I tym razem to I D to będzie dropdown item. Także otrzymamy tutaj tablicę. Expect ta tablica, jej długość powinna być równa, czyli to be dokładnie y, ilość elementów w tej tablicy. Możemy zrobić sobie to dynamicznie. A więc length. I może najpierw zróbmy tak, żeby test nie przechodził, a więc ja sobie to zakomentuję, zrobię taki test, że tutaj wpiszę jakąś liczbę na sztywno, która jest niepoprawna, czyli na przykład pięć. I ten test powinien oczywiście nie przejść. O, ale mamy received zero, więc coś i tak jest nie tak. No a jest nie tak, ponieważ nie mamy oczywiście takiego elementu data test I D. I teraz już widzimy, że received jest trzy. E, wpisaliśmy tutaj w teście, że ma to być pięć. Oczywiście to jest niepoprawne. To usuwam, odkomentuję teraz ten test, który ostatecznie zostanie, właściwy test, i on przechodzi. W następnym teście chcielibyśmy się upewnić, że wyświetlana jest tutaj nazwa tego stanu. I możemy już przejść do napisania testu. Bierzemy expect, bierzemy te itemy i wybieram pierwszy. Wystarczy, że sprawdzimy pierwszy, bo zakładam, że jeżeli mapujemy każdy element, no to on będzie w ten sam sposób renderowany. Mamy tutaj dostępną taką, takie pole jak text content i to jest jakiś string, więc możemy go porównać przez to be do pierwszego elementu z tej listy, też pierwszy element, indeks zero i ma to być value czy label, jak to się nazywa, state po prostu. Przechodzi. Sobie jeszcze sprawdzę, czy to failuje, tak jak się należy. Tak. Mogę teraz przywrócić to, jest wszystko ok. I kolejny, ostatni już w tym odcinku test to sprawdzenie, czy jak wybiorę jakiś element, to czy to menu, ten dropdown znika. I tutaj znowu będziemy potrzebować naszego user event i klikamy. Klikamy dokładnie w pierwszy element listy, czyli tutaj w ten. No i jak już kliknęliśmy, to teraz trzeba będzie coś znowu pobrać i sprawdzić, czy istnieje bądź nie istnieje. I tak się składa, że będzie to znowu pobranie tego dropdown menu, tylko tym razem będzie się to nazywać Menu after select item. I znowu będziemy sprawdzać długość tego, czy jest dokładnie jeden taki element. Najpierw może sprawdźmy, czy, a czy, czy, jest, czy, czy takiego elementu nie ma, czyli będzie musiał być zero, tak, tak, tego będziemy się spodziewać, ale najpierw, żeby coś zafailowało, zróbmy na jeden. I taki test, tutaj coś się dzieje, wykrzacza nam się w kodzie. Nie mamy onPick. Musimy dodać onPick, kolejną zależność tutaj do testów. I tego jeszcze nie robiliśmy. I taki zapis jest. Jest jest dostępny globalnie i on ma tutaj taką metodę, funkcję fn i to jest mokowanie funkcji. To znaczy, że tutaj na onPick będzie podpięta jakaś funkcja, jaka to jest nieistotne. Ważne, że zaspokajamy potrzeby tutaj tego błędu i ten błąd nie powinien nam już tutaj więcej wyskoczyć. Zobaczmy. Tak, i błędu nie ma, mamy natomiast test, który nie przeszedł, ponieważ tutaj jest jeden, a powinno być zero, bo jak klikamy w element, no to lista znika, nie powinno być żadnego elementu i tak się dzieje, test przechodzi. A więc mamy fajny zestaw testów. To samo moglibyśmy zrobić tutaj, testować to manualnie, albo też wziąć do tego jakiś automat. To by było na tyle w tym odcinku. Daj znać w komentarzach, jak Ci się podoba. Oczywiście pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Hej!